Witam Państwa, z tej strony Paweł Postek. Zapraszam do kolejnego odcinka z cyklu Podstawy języka S Q L. W tym odcinku pokażę Państwu funkcje, które zmieniają tabelę w bazie oraz funkcje w-, do wprowadzania danych oraz aktualizacji już wprowadzonych danych w tabeli. Ale to może zacznijmy najpierw od zmiany tabel. W jaki sposób możemy zmienić tabelę w bazie, jeżeli tabelę już utworzyliśmy? E, jak wiadomo, tabele w bazie danych, one są definiowane na podstawie kolumn. No i mm, zmiana również odbywa się w obszarze kolumn. Czyli możemy dodać nową kolumnę, zmodyfikować już istniejącą kolumnę. Em, modyfikacja może polegać na zmianie nazwy tej, em, kolumny, zmianie typu danych, dodaniu jakichś innych wartości, e, domyślnych, e, dodanie jakichś reguł, e, kontrolnych, tak, walidacyjnych. To, to co, dokładnie to samo, co robiliśmy na poprzednim, e, w poprzednim odcinku, kiedy tworzyliśmy tabelę. Możemy usunąć, e, kolumnę, możemy, ym, ustawić kol-, tabelę jako status read only, czyli tylko do odczytu. I to nam, e, i to możemy, w tym obszarze możemy, em, zmieniać tabelę i do tego celu stosujemy funkcję alter table wraz z trzema podstawowymi podfunkcjami. W jakiej e, funkcja add, funkcja modify i funkcja drop. Em, dobrze, no to może najpierw na początku, mm, dodajmy sobie jakąś jedną kolumnę. Na poprzednim ci-, y, odcinku utworzyliśmy tabelę pracownicy. No i ja bym na przykład chciał do tej tabeli pracownicy dołożyć kolejną kolumnę, no na przykład o nazwie, nie wiem, płeć. Czyli piszemy sobie alter table, czyli zmień tabelę hr kropka pracownicy, podajemy nazwę tabeli. Tak? Następnie damy Enter i piszemy dodaj, otwieramy nawias i teraz, y, dodajemy, definiujemy kolumnę. Definiowanie kolumny jest identyczne, ym, s-, jest identyczne, tak jak żeśmy to robili w przypadku funkcji create table. Czyli musimy podać minimum dwa parametry, nazwę i typ danych. Czyli nazwa niech będzie płeć, typ danych niech będzie typ tekstowy, jeden znak. I ustawię mu jeszcze wartość domyślną, wartość domyślną, literkę K.
Puszczam. Tabela zaktualizowana. Wchodzę do kolumn. Mam płeć. O co chodzi z tą data default? Z wartością domyślną. Otóż, jeżeli ja bym teraz, proszę Państwa, wprowadzał dane do tabeli, wprowadzałbym kolejny obiekt, kolejnego pracownika i nie zdefiniowałbym mu płci, zapomniałbym na przykład, to w miejsce, w to miejsce wstawi się literka K, jeżeli ja jej nie zdefiniuję. Tak, domyślnie. Czyli domyślnie każdy jest kobietą, chyba że operator, który wprowadza danych, zmieni to na literkę M na przykład, no to wtedy będzie wiadomo, że to mężczyzna. Dobrze. Teraz chciałbym kolumnę płeć, która jest już kolumną istniejącą, nie jest nową, chciałbym ją zmodyfikować. Moja modyfikacja by polegała na tym, że z jednego znaku w typie tekstowym chciałbym zrobić pięć znaków. Jak to zrobić? No, piszemy sobie alter table hr kropka pracownicy i piszemy sobie modify. Otwieramy nawias, piszemy nazwę kolumny, czyli zmodyfikuj kolumnę płeć i wpisujemy po prostu nowy, nowy, nową długość znaków, czyli varchar dwa na pięć znaków, zamykamy i puszczamy. Tak, sprawdzamy. Jest zmieniona na pięć znaków. Zwróćcie uwagę, że wartość domyślna jest nietknięta, czyli pamiętajcie, że modify modyfikuje tylko w tym obszarze, który mu zdefiniujemy wewnątrz, yy, wewnątrz nawiasów. Tak? Nie, nie będzie ruszał innych wcześniej zdefiniowanych parametrów kolumny. Często lepiej jest usunąć całą kolumnę, niż ją modyfikować, jeżeli jest dużo zmian. To jest, często jest to wygodniejsze. E, dlatego pokażę teraz Państwu, w jaki sposób usuwa się kolumnę. Piszemy sobie alter table, tak, hr kropka pracownicy i funkcja do usuwania kolumn to jest drop column i po prostu tylko nazwę podajemy. Puszczamy i kolumny płeć już nie ma. Dobrze. E, mogę, jeszcze jest jedna podfunkcja, funkcja rename. E, funkcja rename pozwala na zmianę, e, na zmianę nazwy, zmianę nazwy istniejącej kolumny. Czyli na przykład jeżeli zrobiliśmy jakąś literówkę albo coś innego takiego, prawda? No to wtedy możemy, możemy funkcją rename się posłużyć. W jaki sposób to zrobić? Piszemy sobie alter table Alter table, table hr pracownicy i teraz piszemy rename column i podajemy starą nazwę, czyli na przykład piszemy PESEL to, albo na przykład, nie, może nie PESEL, tylko na przykład numer komórkowy, numer komórkowy to, no na przykład numer komór, o, coś takiego zróbmy na przykład. Puszczamy. Tak, tabela zaktualizowana i mamy numer komór, tak, czyli zmienione. Ja sobie powrócę do poprzedniej e, formy, tak, czyli tak jak było wcześniej. To ja tylko dla przykładu pokazać Państwu, że jeżeli literówka jest popełniona, czy chcemy jakoś inaczej to zmienić, to mamy taką możliwość bez usuwania tej, e, tej e, kolumny w całości. Dobrze. Teraz przejdziemy, proszę Państwa, do funkcji wprowadzania danych. Funkcję wpro- dane wprowadza się korzystając z funkcji insert. I teraz funkcję insert możemy podzielić na dwie kategorie: insert into i insert all. Insert into wprowadza jeden wiersz, a insert all pozwala na wprowadzenie wielu wierszy w jednej funkcji. No to teraz co? Yy, może wprowadzilibyśmy najpierw do tabeli z pracownikami jakiegoś pracownika, ale jeszcze zanim to zrobimy, to kilka słów takiego wstępu. W poprzednim odcinku, gdzie uczyliśmy się funkcji create table, tam tworzyliśmy tak zwane klucze główne i klucze obce. Ja tam mówiłem, że te klucze są ze sobą w pełni zintegrowane, to znaczy, na przykład weźmy pracowników. Wchodzimy tutaj w constraints, widzimy, że, że numer, że tabela pracownicy ma numer, ma klucz główny, który jest numerem PESEL, kolumna numer PESEL. W porządku. Numer PESEL jest unikalny dla każdego pracownika, więc będzie idealnym, unikalnym identyfikatorem, więc idealnie nadaje się do klucza głównego. Natomiast pracownicy ma jeszcze klucz obcy, którym jest numer wydziału. I dlaczego numer wydziału jest kluczem obcym? Ponieważ utworzyliśmy drugą tabelę o nazwie wydziały, gdzie kluczem głównym tej tabeli jest numer wydziału, czyli ta tabela przechowuje numery wydziałów. Więc reasumując, nie będziemy mogli wprowadzić numeru wydziału tego pracownika w tej kolumnie innego niż numery, które będą występowały w tabeli wydziały. Tutaj póki co nic nie występuje. Więc gdybyśmy na przykład wprowadzali pracownika i wpisali numer, nie wiem, dwadzieścia, to nam wyskoczy błąd, powie, że w tabeli z wydziałami nie ma, departa- nie ma wydziału numeru o numerze dwadzieścia.
No, problem można rozwiązać na dwa sposoby. Zacząć, zacząć wprowadzać dane od wydziałów, tak? Czyli najpierw uzupełnić tabelę z wydziałami, a potem z pracownikami, co jest bardzo proste i oczywiste. Albo drugi sposób, wprowadzić pracowników bez numerów wydziałów, a potem uzupełnić je po wprowadzeniu numerów wydziałów, yy, po wprowadzeniu w ogóle wydziałów w tabeli z wydziałami. Ten drugi wariant wydaje się bardziej skomplikowany, ale właśnie my go zastosujemy, ponieważ tam ja Państwu jeszcze pokażę funkcję do aktualizacji danych w tabeli, tak? Czy funkcję update. No dobrze. Czyli tak, wprowadźmy pierwszego pracownika, czyli pojedynczy rekord, czyli, yy, czyli pisze, rozpoczynamy od funkcji insert into, into, teraz czyli wprowadź do hr kropka pracownicy i teraz otwieramy nawias i musimy mu podać wszystkie kolumny, do których będziemy wprowadzać dane. I pamiętajcie Państwo, w tej kolejności, w której my tutaj wprowadzamy yy, numer, yy, nazwy kolumn, w tej samej kolejności musimy wprowadzać dane, bo one, one są mapowane, czyli pierwszy, czyli pierwszy rekord z pierwszym, drugi z drugim, trzeci z trzecim. Czyli piszemy sobie mm. PESEL, imię, nazwisko, e-mail. PESEL, imię, nazwisko. Oddzielamy przecinkiem, e-mail, e-mail. Potem mamy numer komórkowy, data zatrudnienia. Numer komórkowy, data zatrudnienia. Data zatr. Dobrze. Zamykamy. Czyli powiedzieliśmy teraz programowi, że w tych kolumnach, w tej kolejności będziemy wprowadzać dane, a teraz musimy mu podać wartości. Czyli piszemy values, wartości, otwieramy nadal i w tej samej kolejności, czyli zaczynamy od numeru PESEL, potem imię, nazwisko, e-mail i tak dalej. No to na przykład PESEL jakieś tam, nie wiem, osiemdziesiąt, załóżmy dziesięć, jedenaście, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak musi być jedenaście znaków, ponieważ przypominam, że na poprzednich ćwiczeniach zrobiliśmy ograniczenie dla numeru PESEL, tak, wynoszące równo jedenaście znaków. Tak samo zrobiliśmy ograniczenie dla adresu e-mail, że musi być małpa i kropka, przy czym małpa z lewej, kropka z prawej. I numer telefonu nie może mieć mniej jak dziewięć znaków. Czyli jedenaście znaków. Teraz imię. Imię jest typem tekstowym, więc wpisujemy go w pojedynczych apostrofach. No, na przykład dajmy Robert, nazwisko Kulawiak, niech będzie e-mail, niech to będzie robert kropka kulawiak małpa gmail kropka com. Zamykamy, przecinek, otwieramy. Numer komórkowy. Niech będzie pięćset sto sto. I data zatrudnienia, yy, załóżmy, wpiszmy, nie wiem, dwa tysiące dziesiąty łamane na zero dwa łamane na zero jeden. Zamykamy, średnik, puszczamy. Jeden wiersz wprowadzono. Idziemy w data, odświeżamy i mamy Robercika wprowadzonego już, widzicie, bez numeru wydziału. Dobrze, a jak wygląda yy, wprowadzanie większej grupy? Otóż tutaj stosujemy funkcję insert all, insert all, insert all i tutaj po prostu piszemy into i teraz też musimy skopiować sobie oto wszystko. Tak, kontrol C, kontrol V i piszemy values, values i wprowadzamy, wprowadzamy yy, yy, tylko tu jeszcze hr pracownicy yy, i wprowadzamy resztę. Ja mam tutaj już gotowy kod. Yy, ja sobie go skopiuję, już wkleję. Ja już mam tutaj wszystkich przygotowanych, tak? Mam Kasię, Paulinkę i Sylwię. Tylko jedna rzecz. Jeżeli używamy funkcji insert all, to na końcu, jak już po ostatnim values, trzeba, e, trzeba użyć funkcji select gwiazdka from dual. Trzeba napisać taką formułę select gwiazdka from dual, tak, żeby on wybrał wszystkie te parametry i wprowadził je e, do funkcji. Puszczamy. Wprowadzono trzy wiersze. Tak, idziemy, sprawdzamy. No i mamy. Mamy Roberta, Kasię, Paulinkę i Sylwię. Dobrze, tak, wszyscy mają swoje e-maile, numery telefonu, datę zatrudnienia, nie mają numeru wydziału. Dobrze, to teraz zrobię to samo, tylko sobie wprowadzę wydziały. Tak, wydziały też już mam przygotowane, żeby po prostu nie tracić czasu. Tak, mamy, mamy wydział numer dwadzieścia osiem, jest to ośrodek na Niepodległości trzynaście. Tam w Świdniku mamy wydział dwadzieścia dwa, też w Świdniku i wydział dwadzieścia trzy też w Świdniku. Tak, puszczamy. Mamy trzy dodane rekordy. Wchodzimy sobie do wydziałów. Data, mamy ośrodek, ewidencję gruntów i ewidencję budynków. Ja sobie to tak podzieliłem. Dobrze. No i teraz zostało nam jeszcze co? W przypadku pracowników nie mamy przypisanych wydziałów, więc musimy je uzupełnić. No to nic prostszego, ponieważ tutaj z pomocą idzie nam, proszę Państwa, funkcja upgrade. Funkcja upgrade to jest bardzo prosta funkcja. E, piszemy sobie po prostu upgrade, czyli zaktualizuj, a, update, przepraszam, update, czyli zaktualizuj hr kropka pracownicy.
I teraz ustaw, czyli set ustaw. Teraz podajemy kolumnę, którą chcemy, żeby wartość była wprowadzona, czyli ustaw numer wydziału, numer wydziału równy. I teraz nie możemy podać innego numeru niż tego, który jest w wydziałach. Tak? Czyli na przykład ustaw numer dwadzieścia osiem. I teraz gdybyśmy tą funkcję wywołali w takiej postaci, to wszystkim pracownikom po kolei o tutaj wprowadziłyby się numer dwadzieścia osiem. Ale ja bym chciał wprowadzić tylko Robercikowi dwadzieścia osiem wydział, więc piszę sobie where PESEL równa się, tak, i sobie biorę numer PESEL, a nie tutaj, to, o, czyli tylko temu pracownikowi, czyli zaktualizuj tabelę H R pracownicy, ustaw numer wydziału równy dwadzieścia osiem, tylko tam, gdzie PESEL jest równy tej wartości. No i puszczamy. One row updated, tak? I patrzymy, czy Robercik ma już wydział, ma wydział. No i analogicznie, tak? Możemy zrobić to samo. Na przykład ustawmy wydział numer dwadzieścia dwa, załóżmy dla Kasi. O, dla Kasi ustawiamy numer dwadzieścia dwa, ustawione, zaktualizowane. A, i żeby pokazać, że jak zrobić teraz na przykład, chciałem na przykład ustawić wydział dwadzieścia trzy dla Paulinki i dla Sylwii. No i teraz jak to zrobić? Jak to zrobić? Otóż e, mógłbym wprowadzić oba PESEL-e, tak, w dwóch różnych funkcjach, ale myślę, że nie ma takiej potrzeby, ponieważ po, e, zostały tylko dwa rekordy nie, e, nie zapisane. Więc wystarczy, że napiszę where numer wydziału is null. Tak? Czyli e, zaktualizuj tabelę pracownicy, ustaw numer wydziału równy dwadzieścia trzy, wszędzie tam, gdzie numer wydziału jest nulem. Puszczam. Widzicie? Dwa rekordy zaktualizowano. Patrzymy i oba zostały zaktualizowane. No dobrze. W jaki sposób usuwać dane z tabeli? Otóż możemy usunąć dane w całości, możemy usunąć dane w części. Czyli tak, jeżeli byśmy chcieli usunąć dane w całości, to używamy funkcji delete from hr kropka pracownicy. Tak? Jeżeli puścimy tę funkcję, cała tabela nam się wyczyści. Analogicznie możemy sobie ograniczyć, czyli na przykład where PESEL równa się i wprowadzić jakąś konkretną wartość, czyli usuwamy jeden konkretny rekord.
Prawda? Należy pamiętać, że to, co usuniemy, jeszcze możemy e, mm, przywrócić, e, jeżeli nie użyjemy funkcji commit. Tak? Jeżeli używamy funkcji commit e, razem z funkcją delete, to jest to e, no, takie definitywne usunięcie e, już tych danych i nie ma możliwości ich e, przywrócenia. No dobrze, to ja ze swojej strony dziękuję bardzo i pozdrawiam.